Witam serdecznie, moi drodzy, a więc jesteśmy w procesie globalnego oczyszczania, globalnego ukazania nam rzeczy, których nie chcemy zabierać ze sobą do przyszłości, tak? Powinniśmy pewne sprawy, schematy odpuścić, no bo wiemy, że nic korzystnego w takiej, jakby to powiedzieć, formie się nie, nie zbuduje, nie, nie zmieni. Tak samo sytuacja sprzed dwóch lat, mówię, korporacyjno, korporacyjno-rządowe zapędy pokazały nam no, wiele nieścisłości, tak? Medialna nakrętka też nie pokazała nam, wiecie, no, wiecie, weryfikując to wszystko później z perspektywy czasu, nawet jak ktoś był wielkim niedowiarkiem, no to wychodziły na, na jaw rzeczy, które później niestety no, obalały tą, jakby to powiedzieć, pierwotną tezę, która gdzieś została puszczona w obieg medialny. I tak samo jest w tej sytuacji, gdzie znowu globaliści sobie nakręcają biznes, no bo mówię, te same strony tej samej, mówię inaczej, te same obie strony danego konfliktu zasilają od x lat te same, mówię, te same rodzinki, te same tam ugrupowania i jak zawsze cierpią ludzie niewinni, tak? Ludzie niewinni, ludzie po prostu, którzy poprzez, mówię, rządowe zapędy korporacyjne cierpią, cierpią, tak? Zostali tam wmieszani, nie jest to w porządku, tak? I tak jak mówię, tutaj każdy z nas ma prawo robić to, co czuje, tak? Pomagać, oczywiście pomagać, bo mówię, jest mnóstwo ludzi, którzy przyjeżdża i faktycznie, faktycznie jest, mówię, jest potrzebna im jest pomoc, tak? Tak jak mówię, dzieci, mówię, dzieci są naszą przyszłością, więc dzieci, rodzice, wszystko, mówię tam, każdy, każdy robi to, co czuje, tak? Więc bardzo fajnie, że mówię, jako, jako Polacy pomogliśmy, pokazaliśmy, że mimo różnych waśni z przeszłości jesteśmy pomocni i mogą nas, na nas ci ludzie liczyć. To jest bardzo, mówię, bardzo, bardzo budujące takie postawy, mówię, jednostki i, i człowieka, tak? Kolejnym aspektem jest to, że tutaj mówię, można, to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie, z którym ktoś się może zgodzić albo się nie musi zgadzać i ja to szanuję, tak? Ja nie mam problemu, że ktoś się nie zgadza z moim zdaniem, w ogóle mnie to nie rusza. Bo tam, gdzie mówię, wszyscy myślą tak samo, nie myśli, nie myśli nikt. I moi drodzy, zobaczcie, bo tutaj na tą sytuację, która jest teraz, możemy też, mówię, z różnych stron się zapatrywać, tak? Jest tutaj wątek z laboratoriami, te, te laboratoria, tak? Co Hazarowie, wiadomo, Hazarzy, mówię, tak samo jak byli, mówię, w naszych kręgach, tak samo, mówię, są w kręgach, mówię, na Ukrainie sobie ci panowie rządzą. Jest, mówię, kilka laboratoriów, nawet rządy, rządy, nie mówię rządy, tylko jakiś tam sekretarz w Stanach też powiedział, że faktycznie mieli tam laboratoria. I to jest, mówię, to jest ich gra, tak? To jest ich gra. Doskonale wiecie, jak to wygląda, że najpierw było Było wiadomo co dwa lata temu, teraz jest tutaj taka akcja i dalej mają jeszcze kilka punktów po prostu do, do odhaczenia i to te punkty oni i tak sobie pewnie będą to wprowadzać, tylko zależy od ludzi, ile ludzi się pod to będzie podpinać, tak? No bo konsekwencją, mówię, sytuacji obecnej jest pewnie na dziewięćdziesiąt pięć procent będzie, że te ceny gdzieś tam sobie jeszcze mogą do góry polecieć w niektórych aspektach, tak? I to nie jest tak, co się dzieje z powietrza, tylko to jest po prostu zaplanowane, żeby w ludziach określone, określone zachowania, określone rzeczy wzbudzić, bo oni mają swój plan i oni sobie chcą to robić, tak? Na szczęście, mówię, jest miliony ludzi na całym świecie, którzy po prostu gdzieś swoim zachowaniem, bo to mówię, walka nie jest rozwiązaniem, swoim zachowaniem, swoją postawą, po prostu nie zgadzając się na pewne rzeczy, pokazują, że można zmienić wiele rzeczy właśnie bez walki, bez, bez jadu, bez, nie wiem, wyzywania kogoś i tak dalej, tak? Sam w to kiedyś nie wierzyłem, ponieważ głównie rozwiązywałem problemy poprzez krzyk, darcie ryja albo tłuczenie się, tak? Więc dużo rzeczy też sam zrozumiałem, dużo rzeczy też sam przeszedłem, które wydawały mi się niemożliwe i tak samo w różnych sytuacjach teraz, obecnie mam zupełnie inne postrzeganie tego, co się dzieje, tak? I, i mówię, nie ma tutaj dla mnie żadnego problemu, że ktoś się z tym nie zgadza albo ktoś uważa inaczej, bo, bo, bo każdy ma prawo myśleć i czuć tak, jak uważa. Więc moi drodzy, sami wiecie, że tutaj wątków jest wiele i oni mają ten swój plan. Mówię, teraz mogą być laboratoria, później może im coś z tego wyjść, znowu będziemy się bać i, i jeszcze coś. Mówię, a cierpią, mówię, ludzie niewinni, którym, mówię tutaj, każdy czuje, co powinien zrobić w takiej sytuacji i każdy gdzieś tam, mówię, dotykając tego, doświadczając tego, podejmie na pewno odpowiednią decyzję, nie? I tak samo zobaczcie, traumy z przeszłości, nie? Bo to jest, to, to się w to, to się, to się będzie w to, jakby to powiedzieć, wkomponowało. Tra-, traumy rodowe, traumy z przeszłości. E, ludzie, którzy gdzieś doświadczyli w przeszłości, mówię, wojny, braku jedzenia i innych rzeczy, to w tym momencie wszystko, jeżeli, jeżeli na przykład, nie wiem, nie poradzili sobie z tym do tej pory i dalej gdzieś mieli z tyłu głowy ten strach, że może coś takiego być, może nie być jedzenia, może nie być tego, może nie być tamtego, to, te, to teraz wszystko w nich wybiło do góry, nie? Ten cały strach wybił w nich do góry i po prostu no są, jakby powiedzieć, sparaliżowani, są trochę zamrożeni, tak? Pomału tutaj te lody odpuszczą i będą mogli później zobaczyć szerszą perspektywę tego wszystkiego, ale są takie rzeczy właśnie, że wyskakują traumy rodowe, traumy jakieś inne, że po prostu jeżeli w rodzinie gdzieś były takie doświadczenia i tak dalej, i tak dalej, to, to, to gdzieś podświadomie na nas też przelazło, nie? I No ważne jest właśnie, żeby teraz to sobie przepracować, tak? Żeby, nie wiem, chociażby tym pomaganiem, że ktoś miał, nie wiem, ktoś miał sytuację, że, że nie wiem, jego babcia, dziadek przeżyli wojnę, opowiadali, to mieli bardzo ciężkie doświadczenia i w rodzinie był ten temat cały czas mielony i teraz zdarzyło się coś takiego, to taki człowiek, nie wiem, na przykład pomagając innym ludziom, może to w sobie wyleczyć albo robiąc coś innego, to co uzna za najbardziej mm, korzystne i pomocne dla siebie, tak? Ja na przykład mówię z perspektywy swojej, co zauważyłem z takiej właśnie przeszłości, no to u mnie mówię, zarówno od strony mamy, jak i od strony taty nie było żadnej normalnej rodziny, nie wiem, trzy, nie no dobra, z dwa, trzy pokolenia wstecz nie było, że tam dziadki były razem albo coś, tylko gdzieś tam było, u mamy może byli, tam pra, pradziadki może byli razem, ale u strony taty był straszny miszmasz, nie? Nie było rodziny, była bida, mówię, chłop mieszkał, ojciec mój do osiemnastego roku życia w domu bez prądu, ze szczurami i tak dalej, i tak dalej. Więc była bardzo, bardzo była, bardzo duża była bieda i właśnie moja prababcia, mojego taty babcia przeżyła wojnę. To do ostatniego dnia, słuchajcie, pamiętam, to ja miałem sześć siedem lat, jak umierała, to miała te, mów mi, chleby, skórki, wszystko miała pochowane, cebule po kieszeniach i tak dalej, bo takie duże było to przełożenie, tak, tego wszystkiego. I tak samo no jest teraz, no ludzie się boją, bo wiedzą, do czego to może doprowadzić, wiedzą, do czego to może, jakby to powiedzieć, jeżeli będzie to się dalej eskalowało, do czego może dojść. Jednak to no, nie dojdzie do niczego dalej, ponieważ mówię, obiektywnie na to patrząc, mówię już pomijając wszystkie te różne sytuacje, to mówię, jeżeli napuszcza się jednych ludzi, mówię, ten pan z Ukrainy, prezydent powypuszczał wszystkich tych najgorszych z więzienia, jak tam patrzyłem, to mieli różne, wiecie, no takie dość przykre, przykre rzeczy ci panowie robili, którzy wyszli z tego więzienia, niektóre te grupy, jak tam były opisane, i tych ludzi, najemników, napuszcza się na innych najemników i oni się tłuką. I, kto, i tak mówię, cierpią, mówię, cierpią, cierpią cywile i ludzie niewinni na tych utarczkach, bo to jest to, co pokazują, no to muszą pokazać w telewizji, no ale mówię, no zobaczcie tak samo przeszłość. Libia jest świetnym przykładem. Ja też wtedy byłem mały, nie wiedziałem wszystkiego, nie interesowałem się wszystkim, ale tam zanim tak tu mieli zdjęcia, mówię, Obama, wszyscy Busze, elegancko, piona, super, jesteś Kaddafi i tak dalej. I później nagle problemik, ropka, złoto, tam się dowiedzieli, że mają więcej. Nie mają, w Libii nie było banku centralnego, słuchajcie, nie było banku centralnego. Teraz chyba jedynym takim krajem jest Iran i Białoruś, gdzie nie ma łapek Rothschildów i Rockefellerów, nie mają swoich centralnych oddziałów. I Libia też była takim krajem. Przed wejściem wojsk, można sobie poszukać zdjęć, przed wejściem wojsk amerykańskich do Libii, przed bombardowaniami, wspaniały kraj, ludzie mieli, nie wiem, darmowa opieka, darmowe różne inne rzeczy były, nie mieli żadnych kredytów, nie mieli żadnych długów publicznych, w sensie nie mieli kredytów, może, może źle powiedziałem, chodziło mi o dług publiczny, a, a po wejściu Ameryki niestety, no wiecie. No i to jest to, że jeżeli ludzie, nie wiem, popierają, zobaczcie, to jest media, media jak pokazują, jeżeli w mediach powiedzą, o super, Stany, brawo, uuu, to ludzie mówią, no tak, walczą z terrorystami, walczą, walczą. No a teraz?
Media mówią inaczej, no i, i ludzie już mówią też inaczej. No to kurde, no coś się nie zgadza, no bo i tak samo mówię, e, zobaczcie sytuację taką, że mówię, e, ha, Hazarowie, nie? Hazarowie, przeszłość, tam wszystko można sobie posprawdzać. E, też gdzieś tam, no, wszędzie gdzieś byli gonieni. Poczytajcie sobie historię właśnie hazarskich, mówię, e, ludzi e, i zobaczcie, że wszędzie byli gonieni, wszędzie chcieli gdzieś tam dominować, rządzić i tak dalej. Mieli zapędy, to już pomijam, tak, gady i tak dalej, bo to też można wiele wątków, wiele wątków, mówię, poruszać i wieloma wątkami się interesować. Jednak dużo wątków jest takich właśnie na zabranie też naszej energii, na zabranie naszego, naszej, naszej uwagi i rozproszenie tego, żebyśmy znowu gdzieś tam się zajmowali innymi rzeczami, a nie skupiali się na pracy ze sobą. Najistotniejsze, co możemy zrobić w, ogólnie w życiu, to jest praca, praca ze sobą. Wychodzenie ze swoich traum, wychodzenie ze swoich ograniczeń, wybaczanie, odpuszczanie, nie wiem, no traktowanie, mówię, bliźniego tak, jak my, byś, my byśmy chcieli traktować, traktowani być, tak? Więc to są te takie najwartościowsze rzeczy, z którymi możemy pracować. A ta cała otoczka, mówię, te wszystkie rzeczy z zewnątrz starają się nas wystraszyć, nie? A tu w środku, jeżeli ty masz w środku spokój, przepracowałeś w serduchu wszystko swoim, tu masz spokój, no to te rzeczy inne będziesz rozumiał, w jakim celu cię gdzieś tam, nie wiem, zaczepiają, atakują albo, e, albo coś ci mieszają, nie? Spokój w tobie, spokojem na zewnątrz, miłość w tobie, miłością na zewnątrz i takich rzeczy więcej doświadczasz, doświadczamy, tak? E, bo tu sami widzicie, że zachowania, e, mówię, chodzi o to, żeby przepracowywać rzeczy z przeszłości, przepracowywać, odpuszczać te traumy z przeszłości. Tak samo jeszcze raz wrócę do swojego przykładu, mówię, moi rodzice na pewno zrobili najlepiej, najlepiej, wtedy tego nie rozumiałem, rozumiem to od pięciu lat, może, może mniej, trzy cztery lata to na pewno rozumiem doskonale, że moi rodzice robili to, co umieli najlepiej, byli, starali się mi dać to, co rozumieli, to, co mogli dać najlepszego. Jednak jeżeli sami mieli gdzieś tam okrojone perspektywy albo coś, no to, no to nie mogli im dać całego tego, tego, tego najlepszego, co mogli mi dać, więc ja mówię, miłości, rodziny, takich rzeczy, nie wiem, przytulania, całowania, że ktoś mnie na kolana brał, że ktoś mi powiedział coś dobrego. Ja nie znałem w ogóle takich rzeczy do chyba, nie wiem, do szesnastego roku życia, żeby ktoś mnie przytulił, no babcia, spoko, babcia nieraz mnie przytuliła, wzięła na kolana, ale tak to, no to słuchajcie, no kurde, no, no, no było gdzieś to, to może gdzieś tam, jak tam raz kiedyś gdzieś jechałem, ale nie miałem tego, więc to było taką, jakby to powiedzieć, moją, moją, jakby to powiedzieć, pierwszą lekcją, żeby nauczyć się tych, tych pozytywnych, jakby to powiedzieć, tych dobrych emocji, dobrych zestawień, nie wiem, jak, jak rozumieć kogoś, jak pomagać, jak, nie wiem, jak kochać, jak odpuszczać, jak wybaczać. W życiu tego nie umiałem robić, nie? Musiały się dopiero odpowiednie sytuacje w moim życiu pojawić, żebym to zrozumiał. Także ja to tak do tego podchodzę, że pierwszą część, te pierwsze załóżmy dwadzieścia pięć lat swojego życia doświadczałem tych rzeczy na których się uczyłem. Tych rzeczy, jakby to powiedzieć, niech będzie, nie ma rzeczy, nie wiem, dobrych i złych. Tych rzeczy, których, z których mogłem się więcej uczyć, tych doświadczeń, które dawały mi więcej możliwości do, do rozwoju i były dla mnie bardziej wymagające, były dla mnie bardziej trudne, były ba- dla mnie bardziej mm, no wymagające, powiedzmy, nie? Że musiałem gdzieś tam y, trochę się pofatygować, żeby wyjść z tych swoich, mówię, negatywnych kółek, w które wpadałem, w których ciągle byłem, obwinianie innych, wszyscy są niedobrzy, mówię, i tak samo mówię na rozwoju, na początku mojej, jakby to powiedzieć, drogi rozwoju, nie wiem, niech to będzie duchowego, jakkolwiek to nazwie każdy, poszerzania swojej świadomości, perspektywy. Też na samym początku, słuchajcie, umoczyłem tyłek tak, że masakra, odechciało mi się przez pierwsze dwa miesiące, odechciało mi się wszelkich medytacji, wszelkiego wszystkiego mi się odechciało, bo znowu gdzieś poleciałem, że o, inni mi wytłumaczą, inni mi powiedzą, inni mi pokażą, znajdę odpowiedzi gdzie indziej. No niestety też tak nie jest. Wszystkie odpowiedzi i pytania są w nas samych, nie? I mówię, gdzieś tam ktoś nam może dać wskazówkę, może nam dać jakąś, jakiegoś tipa, jakąś podpowiedź swoim zachowaniem. Właśnie my jesteśmy, jakby to powiedzieć, swoim zachowaniem, tym jak my się zachowujemy, to co my doświadczyliśmy, pokazujemy, że można inaczej, że można coś zrobić inaczej, że można pokazać inną perspektywę. Ale mówię, nikt nie przyjedzie na białym koniu i nie zrobi za, za ciebie całej roboty, ponieważ później, jak pojawi się podobna sytuacja, to nie będzie znał drogi z punktu A do punktu B, bo ktoś przyjechał i zrobił to za ciebie. Tak samo mówię, byli inni nauczyciele, był Jezus, byli, mówię, różni, mówię, nauczyciele duchowi, byli różni, mówię, mnóstwo było, słuchajcie, różnych ludzi, którzy zeszli tutaj i pokazali nam drogę, ale pokazali drogę, pokazali nam, jakby to powiedzieć, kierunek i nie siedzieli z tobą i się nie pytali, Tomuś, wiesz jak? Tomuś, bo coś chyba nie zrozumiałeś. No jeżeli czegoś nie, nie wiem, nie rozumiem, nie robię, no to widocznie nie jest, nie jest to dla mnie jeszcze odpowiedni moment, albo jeszcze muszę na coś zwrócić uwagę w swoim wnętrzu, tak? Bo wszystko przychodzi do nas w momencie, kiedy jesteśmy na to gotowi, kiedy jesteśmy gotowi tego doświadczyć, gotowi to poczuć, zrozumieć i przepracować, tak? Więc moi drodzy, mówię, sytuacje z zewnątrz są po to, żeby, jakby to powiedzieć jeszcze raz, rozwalić tą, tą, ten nasz spokój wewnętrzny, załóżmy, to nad czym pracowaliście, to, to, to co jest najistotniejsze, tak? Więc jeżeli rozumiemy, po co są te sytuacje, jeżeli widzimy, co się dzieje i zachowujemy swój spokój oczywiście w tych e, normalnych, jakby to powiedzieć, granicach, że robimy swoje, tak? Dzisiaj, e, nie wiem, zasadzę nasiona kwiatków, to za jakieś dni mi te kwiatki wyrosną. E, I jeżeli działamy, mówię, w zgodzie ze sobą, nie, nie wiem, nie wplątujemy się w te, mówię, emocje, których nie chcemy, to jesteśmy w stanie podejmować najlepsze decyzje zarówno dla siebie, zarówno dla ludzi, dla których potrzebujemy, którzy potrzebują naszej pomocy, dla naszego otoczenia, dla wszystkich innych. Jeżeli my, jakby to powiedzieć, naprawimy siebie, przejdziemy te swoje jakieś tam, nie wiem, ciemne, ciemne mankamenty, zrozumiemy to, nauczymy się z tym, jakby to powiedzieć, pracować, zaakceptujemy to, to będziemy widzieli te różne później schematy w innych ludziach, tak? Że ktoś się nie zgadza z czymś, ktoś się burzy, ktoś chce walczyć, no to to są te wszystkie schematy z przeszłości, które gdzieś tam powinniśmy sobie odpuszczać, przepracowywać i, i wybaczać, tak? No bo wszystko zależy od nas, wszystkie, mówię, pytania i odpowiedzi są w nas samych, tak? Więc każdy jest na, na innej ścieżce, każdy doświadcza innych aspektów, każdy niektóre rzeczy widzi, postrzega troszeczkę inaczej ze względu na to, że mówię, no jesteśmy trochę inni, nie? I każdy miał inne doświadczenia i każdy albo z nich wyciągał wnioski, albo nie wyciągał, albo jest w trakcie wyciągania, albo, albo po prostu nie chce wyciągać, bo, bo woli sobie żyć tak, jak żyje do tej pory i ma to w nosie i żyje tak, jak chce i, i tyle. I każdy ma do, pra- do prawo do życia i do podejmowania decyzji, do myślenia, do mówienia tego, co uważa. Jeżeli nie krzywdzi przy tym, mówię, nikogo, e, nikogo innego. Także tutaj wydaje mi się, że te sytuacje, jeszcze raz to powtórzę, które wychodzą teraz, ujawniają się zarówno, mówię, w naszych, poprzez, jakby to powiedzieć, to, co widzimy, obserwujemy, aktywują się w nas jeszcze różne programy, które może nie do końca jeszcze przepracowaliśmy, no i to jest też dobry czas właśnie, żeby zerknąć do swoich wnętrz, zobaczyć, co tam się dzieje, jak reagujemy na określone, mówię, emocje, bodźce i inne sytuacje, które gdzieś się pojawiają w naszym życiu, tak? Bo to wszystko zależy od nas, wszystko zależy od tego, jak my reagujemy, jak my do tego podchodzimy i to, jakie decyzje, decyzje, które podejmujemy, powinny być, jakby to powiedzieć, najlepiej w naszym balansie, ponieważ wtedy, mówię, są najkorzystniejsze, a nie jesteśmy, wiecie, wychyleni w jakiejś mega euforii, ani w jakimś mega zjeździe, tylko w balansie podejmujemy najkorzystniejsze decyzje dla siebie i dla całego otoczenia, mówię, zmieniając siebie, podnosząc swoje, mówię, wibracje, zmieniając swoje, jakby to powiedzieć, różne perspektywy, percepcje, stając się coraz to lepszą wersją siebie, jesteśmy w stanie, mówię, oddziaływać tym wszystkim na, na świat właśnie, nie? Czyli im więcej ludzi, tak jak pan Hawkins, tam jest ta skala jego, tłumaczył, że jeżeli ileś tam ludzi, nie wiem, o poziomie, nie, nie pamiętam, o co tam chodziło, są poziomy energii różnej i na przykład ktoś, jeżeli dojdzie do poziomu tam załóżmy pięćset, to jest w stanie, to jest tylko przykład, zmienić jedna osoba o odpowiednio, jakby to powiedzieć, niech będzie czystym w sercu, z przepracowanymi różnymi sytuacjami, doświadczeniami, może wywrzeć wpływ na około, nie wiem, tam chyba było siedemset czy ileś osób, jeden do siedmiuset, czy tam nawet więcej, nie? I tam tych poziomów było kilka. Na pewno te poziomy top jeszcze mają, jakby to powiedzieć, większy wydźwięk, tak? Także, no mówię, informacji możemy szukać wszędzie. Powinniśmy starać się być codziennie, mówię, lepszą wersją siebie i to jest jedyny wyznacznik tego, co robimy, tego, gdzie idziemy, tego, w którym, w którym kierunku podążamy, tak? No, więc dzięki wielkie za uwagę, dzięki wielkie za, mówię, wszelkie interakcje, wszelkie rozmowy, wszelkie komentarze. Jest mi też bardzo miło, bardzo się cieszę, że zarówno i grupa na Facebooku, i kanał, wszystko fajnie się rozwija. Mówię, spotykamy wspaniałych ludzi, spotykam was, wy spotykacie jeszcze, nie wiem, innych ludzi, z którymi też wymieniacie fajne historie, doświadczenia. I to właśnie to jest ta esencja, to jest najistotniejsze, żeby mimo, jakby to powiedzieć, wszelkich rzeczy z zewnątrz, które nas, z zewnątrz, które nas gdzieś tam wpadają do nas, chcą gdzieś tam nami troszeczkę jeszcze począć, no to żebyśmy robili swoje, tak? Bo to jest najistotniejsze, zmiany, które są wewnątrz nas, tego już ci nikt nie zabierze, nie? Więc dziękuję bardzo. Ja dzisiaj trochę, trochę, trochę zmęczony, bo nockę miałem taką się, w nocy się oczyszczałem chyba, bo jakaś była, jakieś było lekkie zamieszanie z dziewczynkami, dwa dni były słabsze i gdzieś tam na mnie gdzieś to też przelazło. Ale mówię, ja tam w miarę szybko tam się nie ten, nie, nie, jak to się nie mówi, nie rozczulam się. Nockę przespałem, w łóżku chwilę dłużej poleżałem, herbaty ciepłej popiłem, miodu pojadłem, także wszystko git. Po głosie może jeszcze mam taki lekki zjazd, ale wszystko jest ok, także dzięki wielkie za to, że jesteście, bardzo dziękuję za to, że się dogadujemy. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Pozdrawiam.